Cześć! Na naszym kanale dzielimy się sporą ilością wiedzy na temat Facebooka. Jest ta wiedza rozrzucona od tematów bardziej początkujących do tych bardziej zaawansowanych. I właśnie dlatego postanowiliśmy zebrać to wszystko w całość i stworzyć kurs z reklamy na Facebooku, który przeprowadzi Cię przez cały ten proces w sposób uporządkowany i w który zadba o to, żeby Twoja wiedza była kompletna i naprawdę na wysokim poziomie. Zaprojektowaliśmy ten kurs jako proces, który nawet jeżeli jesteś jeszcze amatorem z reklamy na Facebooku, to przeprowadzi Cię on przez wszystkie tajniki, wszystkie sekrety i podstawowe i bardziej zaawansowane techniki reklamy na Facebooku, tak abyś ostatecznie znalazł się w tym miejscu. I niezależnie od tego, na jakim etapie jesteś teraz, zawsze gdzieś na tej osi możesz po prostu trafić na swój poziom i po prostu kontynuować już od niego. Dlatego zarówno osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z Facebookiem, zostaną wprowadzone od najbardziej podstawowych technik, takich jak konfiguracja swojego konta reklamowego, instalacja piksela i w ogóle założenie całego konta, aż do naprawdę zaawansowanych technik, którym zresztą poświęciliśmy znacznie większą część tego kursu. W ciągu ponad sześćdziesięciu odcinków pokażemy Ci, jak tworzyć kampanię na wszelkiego rodzaju cele reklamowe, na pozyskiwanie kontaktów, na konwersję, na sprzedaż z katalogu, na ruch, na aktywność. Pokażemy Ci także, jak pisać świetne teksty reklamowe, jak tworzyć skuteczne kreacje reklamowe, a także jak optymalizować swoje kampanie, w którym momencie należy je skalować, a nawet co robić, jeżeli pojawiają się jakieś popularne problemy z naszymi reklamami. Omawiamy także różne aspekty biznesowe tworzenia kampanii reklamowych na Facebooku. Tak więc niezależnie od tego, czy chcesz robić kampanię na własny użytek, dla własnej firmy, czy też tworzyć je dla swoich klientów, znajdziesz tam wszystko to, czego potrzebujesz. Tak więc nie przedłużając, ja odsyłam Cię do linku w opisie do tego filmu, gdzie możesz zapisać się na nasz kurs. Jeżeli zapiszesz się już teraz, to w momencie premiery tego kursu zaoferujemy Ci znacznie atrakcyjniejszą cenę. Tak więc zapisz się już teraz i widzimy się na pokładzie kursu.